Just another day of not being in your way, so I'm all alone. All alone.
O Jezu. The what? Kto tam jest? Chyba Luna. Luna, czy to ty? O, to Luna! O, dziewczyny, co wy tutaj robicie? No, zostałaś też porwana. O Jezu, jaka żenada. Ale posłuchajcie, jak teraz jesteśmy wszystkie, to musimy się uwolnić stąd. Tak, bardzo dobry pomysł, tylko jak? Nie wiem, coś wymyślimy. A w ogóle, Vanessa, ty przecież nie żyłaś. Ja nie żyłam, też to powiedziałam Vanessie, ale nie wiem, czy zrobili mój manekin, czy coś, ja w ogóle tego nie wiem. Dobra, przestańmy gadać, tylko musimy się uwolnić. O Jezu, no a jak? No nie wiem. Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy. W ogóle ja nie wiem, nie znam tej okolicy, nic, a nic. Ja zresztą też. O Jezus Maria. Ojeju. Mm. O Jezu. Y. Tu nie ma szyby. Wow, odkryłaś Amerykę. Przecież nie widzicie? Ja tu wiszę. Dobra, no to <clears throat> o jedno piętro trzeba ciągle schodzić niżej. I się uwolnimy. Ale dobry pomysł, ale dobry pomysł, na serio. <clears throat> Ja spróbuję jakoś nie wisieć. <clears throat> O Jezu. Udało się, dziewczyno, udało się. To ja zejdę do ciebie, Luna, okej? To ty tu, Vanessa, poczekaj. Okej? Ech, tylko muszę jakoś to zrobić. Okej, to idę. Ech. Teraz ja zejdę piętro niżej. A! E, e, Lexi? Lexi! Gdzie ona jest? Poczekaj, zejdę do ciebie, Luna.
A! Spoko, nic ci się nie stanie. Wiem. Dobra, teraz piętro niżej. Idziesz? E, tak, tak. A! Le- Lexi, Vanessa! Idę do was. A! Jezus, gdzie my jesteśmy? Chyba spadliśmy. Jezu, nie. A. O Jezu. E, tam są drzwi! Chyba do uwolnienia się, nie? No raczej. Chodź, Vanessa. O, nareszcie. Ale to trochę podejrzane, no bo tak po prostu? Drzwi? To pewnie jakaś pułapka. O Jezu, Vanessa, nie przesadzaj. Na pewno to coś... To te drzwi, nie? Na pewno są do wyjścia. Dobra, to wychodźmy. Poczekajcie na mnie. Szybko. O Jezu. Luna. Co? No właśnie, co? E, przecież tutaj byliśmy. I tu nas porwali. O ja walę. Uciekamy szybko. O Jezu, szybciej. Okej, zamknąłeś te drzwi? E, tak, tak. E, dobra, siadajcie na kanapę. Ja się boję. Ja też. Ja też. Ojeju. <clears throat> Co teraz robimy? <clears throat> Nie wiem. Może idziemy do twojego pokoju? No, no dobra, to chodźcie. Czekajcie na mnie. Chodźcie.
Okej. <clears throat> Vanessa, co? Mam do ciebie takie jedno pytanko. Skoro ty tam zginęłaś, to... To gdzie jest nasza mama? Zobaczyłaś ją czy coś? Nie, właśnie. Byłam przy sklepie i mnie porwali. Nie wiem potem, <clears throat> co się stało, ale nie odnalazłam mamy. To znaczy nie weszłam do tego sklepu, tak? Ale i teraz jej nie ma, a przecież powinna być. A może ją też porwali czy coś? Nie wiem. Ja nie sądzę, żeby ją porwali. Ja nie wiem. Ja też nie wiem. A może gdzieś wyjechała czy coś? Nie, by nam powiedziała. To znaczy, wiesz, no tobie, nie? No tak, nie? <clears throat> No, <clears throat> no nie wiem, co mam ci teraz powiedzieć, no. No nie wiem. <clears throat> Jezu. A tak w ogóle to może idziemy do szkoły, bo wiecie, my uciekliśmy tak jakby z lekcji, nie? O, <laughs> zapomniałam. No dobra, to chodźmy. Czemu jest tak pusto na korytarzu? Nie wiem. Ale przecież powinni jeszcze, powin, powinni być jeszcze w szkole, nie? Uczniowie. Moim zdaniem, bo powinna być teraz przerwa. No właśnie, a nikogo nie ma. <laughs> Uciekajcie jak możecie, uciekajcie! Ała, no co ty o nas chcesz, maluchu? Na serio, to są porywacze i w ogóle wszyscy! Weź mnie nie popychaj! No, porywacze tutaj są i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Weź się ogarnij, dziecko. Właśnie. Weź się ogarnij. E, dziewczyna nam chce coś powiedzieć, nie? No, tutaj są porywacze i w ogóle, i w ogóle uciekajcie stąd jak możecie. Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. Pewnie sobie jakąś bajeczkę wymyśliła. Fajna ta twoja bajeczka, serio. Ale naprawdę, ja mówię prawdę, prawdę, proszę mi uwierzyć. Proszę, proszę, proszę. Uciekajcie! Nie, wiecie co, to wyglądało... No...
Podejrzanie. No właśnie, to jakaś tam bajeczka. Ale moim zdaniem to nie była bajeczka, tylko prawdziwa historia. Przecież nas oni porwali. Dlatego jest tak pus- pusto w szkole. O Jezu. Boże, co my teraz zrobimy? Bo ja wiem. Y- Chodźmy szybko do domu i, i weźcie, zadzwońcie do rodziców i w ogóle. Yy, po co do rodziców? Jezu, nie panikuj tak, Luna. To dziecko powiedziało, uciekajcie stąd jak... Jak co? Uciekajcie stąd. <clears throat> No uciekajcie stąd po prostu, no. O Jezu. Ale musimy coś wymyślić. Musimy złapać tych prześladowców. <laughs> Boże, jakie śmieszne kawały ty opowiadasz, Luna. Jak mamy ich złapać, skoro nas oni już łapią? Dziewczyny, nie wiem jak wy, ale ja stąd idę. I, i ja też. Y, może chodźmy stąd szybko. Chyba to wszyscy, których mieliśmy złapać. Tak, oczywiście. Wszystkich złapaliśmy. Wszystkich w tej szkole. Dobra, wracajmy.